Niemcy. Dlaczego są światową potęgą? Witajcie! Przekonanie Niemców, że sukces ich gospodarki jest wyłącznie niemiecką zasługą, zdecydowanie nie jest zgodne z prawdą. Bowiem należy w tej kwestii dodać, iż gdyby nie euro, nasi zachodni sąsiedzi mieliby zapewne najsilniejszą walutę świata, której sukcesywne umacnianie doprowadzałoby w skuteczny sposób do ograniczenia wysokiej konkurencyjności w wielu gałęziach przemysłu, którymi tak bardzo się szczycą i są w nich, czego zabrać im nie można, prawdziwą potęgą. Przyjrzyjmy się dziś zatem, dlaczego Niemcy jako kraj są taką potęgą. Zapraszam do oglądania. A, zapomniałbym. Pamiętajcie proszę o pozostawieniu subskrypcji oraz polubieniu materiału, jeśli to możliwe, ponieważ w dalszym ciągu wielu spośród widzów niestety tego nie zrobiło. A tym, którzy są już w gronie subskrybentów, bardzo serdecznie za to dziękuję. Nie przedłużając zatem, ruszamy z produkcją. Republika Federalna Niemiec jest dziś powszechnie uważana za najpotężniejszy kraj w Europie. Berlin dysponuje ogromnymi zasobami przemysłowymi, ale także boryka się z licznymi ograniczeniami. Co najważniejsze, potęga Niemiec jest osadzona w Unii Europejskiej, co zarówno ich wzmacnia, jak i jest swoistą piętą achillesową tego kraju i poniekąd odpowiedzią, dlaczego tak bardzo zależy im na funkcjonowaniu wspólnoty europejskiej. Nie żebym miał coś przeciwko, ale jeśli zwrócicie uwagę na drobne szczegóły dotyczące dofinansowań unijnych, to łatwo zauważyć, że na przykład w autach straży pożarnej najbardziej preferowanymi markami, które najczęściej są dofinansowywane, to MAN i Mercedes. Wielu pewnie powie, że są najlepsze, niby tak, choć moim subiektywnym zdaniem ma to również drugie dno. A czy zwróciliście kiedyś uwagę, przebywając od czasu do czasu gdzieś na lotniskach, jakich najczęściej schodów ruchomych i wind używacie, szczególnie w Europie? Jak myślicie, kto jest producentem? Ano ThyssenKrupp, ogromna niemiecka korporacja, a takich przykładów, co zrozumiałe, jest o wiele, wiele więcej. Potęga naszych zachodnich sąsiadów opiera się więc przede wszystkim na sile gospodarczej kraju, tworzonej w dużej mierze dzięki roli Niemiec jako współtwórcy Unii Europejskiej. Pod względem produktu krajowego brutto Niemcy zajmują czwarte miejsce na świecie za Stanami Zjednoczonymi, Chinami i Japonią, a przed Francją i Wielką Brytanią. Dzięki swojej potędze gospodarczej Niemcy są graczem globalnym, który ugruntowuje swoją pozycję na tej płaszczyźnie również z powodu przynależności do grupy wiodących gospodarek G8.
Daje to temu krajowi zdecydowanie i niezaprzeczalnie status, wpływy i dużą niezależność w podejmowaniu decyzji. Niemcy przeszły przez światowy kryzys finansowy i częściowo pandemiczny w lepszej kondycji niż większość krajów europejskich. Ze swoją solidną bazą produkcyjną i wieloma tak zwanymi hidden champions, czyli ukrytymi debeściakami odnoszącymi sukcesy na całym świecie jako małe i średnie przedsiębiorstwa. Jest to jeden z tych powodów, dzięki którym niemiecka gospodarka wzbudzała i wzbudza podziw w wielu państwach na całym świecie. Samo położenie geograficzne również przyczynia się do potęgi Niemiec. Położony niemal w środku Europy kraj leży na skrzyżowaniu bardzo ważnych europejskich szlaków handlowych, odpowiedzialnych za transfer towarów i ludzi między Europą Wschodnią i Środkową, a Zachodnią, Skandynawią oraz Azją i Stanami Zjednoczonymi. Niemcy mają silne więzi gospodarcze, społeczne i polityczne ze wszystkimi sąsiadami, szczególnie z Polską. O Polakach mieszkających w Niemczech mówi się, że integrują się bezszelestnie, że to grupa narodowa, która w życiu politycznym i społecznym prawie nie rzuca się w oczy, a na tle innych pozostaje niemal niewidzialna. Ciekawa jest również rozbieżność w szacunkach, ilu Polaków obecnie mieszka tam na stałe lub przebywa większość roku, bowiem niemieckie źródła mówią o liczbie od 1,5 do 2 milionów osób polskiego pochodzenia, natomiast polskie nawet o 4-5 milionach. Co by nie stwierdził, faktem jest, iż po przybyszach z Turcji jesteśmy drugą liczebnie grupą narodową zamieszkującą w Republice Federalnej. Wzrost obrotów z Polską jest wart odnotowania, bo ogólne obroty handlowe Niemiec nadal są poniżej poziomu sprzed kryzysu związanego z COVID-19 i spadły o prawie 4,5% rok do roku. Dalsza perspektywa w zacieśnianiu współpracy gospodarczej pomiędzy naszymi krajami wydaje się więc być pozytywna. W 2019 roku Polska wyprzedziła Włochy i została piątym największym partnerem handlowym Niemiec po Chinach, Holandii, Stanach Zjednoczonych i Francji. Należy jednak zwrócić także uwagę na bardzo istotny szczegół. Patrząc bowiem na Grupę Wyszehradzką, zrzeszającą Polskę, Czechy, Słowację i Węgry, to jako całość właśnie ona jest największym partnerem handlowym Niemiec, wyprzedzając nawet Chiny. Położenie geograficzne naszych zachodnich sąsiadów pozwala także w idealny sposób na odgrywanie roli mediatora między różnymi poglądami i postawami politycznymi, społecznymi oraz gospodarczymi pomiędzy przywódcami poszczególnych państw europejskich, jak i największych światowych mocarstw. Ze względu na swoje rozmiary, wynik wielu wojen i pokojowego zjednoczenia w 1990 roku, Niemcy są wystarczająco duże, by wieść prym w europejskiej czołówce, ale jednocześnie, i może i na nasze szczęście, są zbyt mali i słabi, by zdominować kontynent. Siła Niemiec zatem w dużej mierze zależy od ich umiejętności dogadywania się z europejskimi sąsiadami i ścisłej z nimi współpracy. Unia Europejska, ukształtowana głównie przez Niemcy i Francję, jest mechanizmem integracji Niemiec z sąsiadami oraz łączenia różnych interesów i poglądów, oczywiście leżących w ich szeroko pojętym interesie. Sieć tej współpracy obejmuje cały kontynent, zmniejszając znaczenie granic państwowych, napięć i zapewniając niezaprzeczalne pozytywy w stosunkach międzynarodowych, których fundamentem jest wzajemne zaufanie. Integracja z Unią Europejską chroni również kraj niemiecki przed wszechobecną groźbą izolacji geopolitycznej, jak miało to miejsce w historii, co kiedyś jeden z niemieckich kanclerzy, Otto von Bismarck, określił jako koszmar koalicji wymierzonych przez sąsiadów przeciwko Niemcom. Dlatego twór w postaci takiej wspólnoty umożliwia Republice Federalnej możliwość odgrywania kluczowej roli w kształtowaniu polityki europejskiej i światowej, ale również w pewnym sensie ogranicza niemiecką potęgę, ponieważ Berlin może umocnić swoją pozycję w Unii Europejskiej, ale tylko za zgodą pozostałych państw należących do tejże wspólnoty. No, chyba że chodzi o Nord Stream 2, w sprawie którego Niemcy nie przejęli się zbytnio krytyką wewnątrzunijną, a z jedynym graczem, którego się obawiali, czyli Ameryką, po prostu się dogadali, kiedy okazało się, że USA wcale nie żartuje z sankcjami. Musimy także pamiętać, iż społeczeństwo niemieckie ma głęboką awersję do wszystkiego, co militarne, szczególnie po dwóch wojnach światowych oraz podziale Niemiec do 1989 roku, kiedy upadł mur berliński i Niemcy ponownie się zjednoczyły. Głęboko zakorzeniony, szczególnie w młodym pokoleniu, powszechny pogląd, że użycie siły jest prawie zawsze złe, stawia niemieckich przywódców w trudnej sytuacji i wyraźnie ogranicza politykę zagraniczną Berlina. Od II wojny światowej Niemcy były zmuszone rozwinąć pogląd, że są antymocarstwem i krajem otwartym na inne narodowości, nawet ze względu na wciąż doskwierające braki wśród klasy pracującej przy intensywnie rozwijającym się przemyśle. Rządzący starali się zrobić wszystko, by być postrzeganym jako przeciwieństwo państwa nazistowskiego. Zatem droga Niemiec do stania się globalną potęgą gospodarczą, znaną jako niemiecki cud gospodarczy, miała swoje początki pod koniec II wojny światowej, kiedy większość kraju była w ruinie. Siły alianckie zaatakowały lub zbombardowały znaczną część jego infrastruktury. Miasto Drezno zostało całkowicie zniszczone. Populacja Kolonii spadła z 750 tysięcy do 32 tysięcy. Liczby opowiadają historię narodu pogrążonego w chaosie. Produkcja przemysłowa o 1/3 spadła w porównaniu z tym, na jakim poziomie była przed II wojną światową. Zasoby mieszkaniowe kraju zmniejszyły się o 20%.
Produkcja żywności była o połowę niższa niż przed wojną. Większość populacji mężczyzn w przedziale wiekowym od 18 do 35 lat, którzy mogli być motorem napędowym, zostało zabitych lub okaleczonych. Podczas wojny Hitler i współrządzący z nim generałowie wprowadzili racje żywnościowe, ograniczając je dla ludności cywilnej do nie więcej niż 2000 kalorii dziennie. Kontrola cen towarów i usług doprowadziła do niedoborów i ogromnego czarnego rynku. Niemiecka waluta stała się prawie bezwartościowa, co wymogło od ludności uciekania się do wymiany towarów i usług. Wielu Polaków, którzy mieli wówczas na tyle odwagi, jeździło do nich z żywnością, którą na zasadzie handlu wymiennego wymieniali na inne dobra, których brakowało w Polsce zrabowanej wszerz i wzdłuż, zarówno przez wojsko niemieckie, jak i rosyjskie. Wiem, bo mój ukochany pradziadek Janek był wówczas takim powojennym prekursorem polsko-niemieckiej wymiany handlowej. Niestety, prawie wszystko, co w życiu ciężką pracą zarobił, zabrali później komuniści. I tyle. Krótko mówiąc, Niemcy stały się na własną prośbę, a dokładniej przez działania swych przywódców, chorych na aspiracje rządzenia światem, państwem kompletnie zrujnowanym, które czekała wyjątkowo ponura przyszłość. Pewnie właśnie z tego powodu wielu twierdzi, że odrodzenie Niemiec jest cudem gospodarczym. Jak zatem Niemcy jako kraj dokonały tego wyczynu? Za niemiecki cud gospodarczy w dużej mierze odpowiedzialna jest przyjęta koncepcja, która promowała kapitalizm wolnorynkowy, umożliwiając jednocześnie zaangażowanie rządu w tworzenie polityki społecznej, zapewniającej, że ten system będzie działał na korzyść jak największej liczby osób. Do odrodzenia Niemiec przyczynił się również pośrednio europejski program odbudowy, lepiej znany jako Plan Marshalla, wprowadzony przez sekretarza stanu USA George'a Marshalla. Akt ten sprawił, że Stany Zjednoczone przekazały ponad 15 miliardów dolarów narodom europejskim dotkniętym klęską II wojny światowej. Czyli tak, jakby w obecnym czasie wpompowano w te kraje 173 miliardy dolarów, z dużą częścią tych pieniędzy do Niemiec. Program pomocy był realizowany przez 4 lata, od kwietnia 1948 do czerwca 1952. My jako Polska, za sprawą Stalina, nie dostaliśmy z tego oczywiście nic. Rozwój Niemiec zachodnich trwał przez lata. Do 1958 roku jego produkcja przemysłowa była czterokrotnie wyższa niż zaledwie dekadę wcześniej. W tym czasie Niemcy znalazły się w samym środku zimnej wojny. Niemcy zachodnie były silnym sojusznikiem Ameryki i były w dużej mierze kapitalistyczne, aczkolwiek z dużą rolą rządu w kontrolowaniu wolnego rynku. Niemcy wschodnie były ściśle powiązane ze Związkiem Radzieckim i były przez niego kontrolowane jako państwo komunistyczne. Te dwa narody obok siebie oferowały doskonały sposób na porównanie dwóch głównych systemów gospodarczych na świecie. Oczywiście nie było tu za wiele do porównania. Podczas gdy Niemcy zachodnie rozkwitały, Niemcy wschodnie wręcz się zwijały po Pozostając w tyle. Kiedy w 1989 roku rozpoczęło się zjednoczenie, mieszkańcy wschodniej części kraju mieli tylko 30% pkb w porównaniu z częścią zachodnich Niemiec. Tak jak zatem wcześniej już wspomniałem, kluczowym elementem, który w dosyć szybkim czasie podniósł Niemców z kolan, była zarówno pomoc finansowa z planu Marshalla, ale przede wszystkim postawienie rozwoju gospodarczego państwa na model kapitalizmu wolnorynkowego, w którym ogromną rolę odgrywały i odgrywają po dziś dzień małe oraz średnie przedsiębiorstwa, których roczne obroty nie przekraczają 50 milionów euro i które zatrudniają mniej niż 500 pracowników. Do nich właśnie należy ponad 99% niemieckich firm, a co najmniej 1000 z nich to tak zwani ukryci liderzy rynku światowego, często mało znani ogółowi społeczeństwa. Monumentalne wręcz znaczenie w budowaniu niemieckiej potęgi odgrywa wciąż przemysł, który w wartości dodanej brutto jest najwyższy wśród krajów G7 i wynosi prawie 23%. Zdecydowanie najsilniejsze sektory to przemysł samochodowy, elektryczny, maszynowy i chemiczny. Branża motoryzacyjna przez lata była główną siłą napędową niemieckiej gospodarki. Zmieniło się to wskutek koronakryzysu. Według automotivesuppliers.pl w 2020 roku Niemcy byli odbiorcami ponad 1/3 polskiego eksportu powiązanego z branżą motoryzacyjną. Niemcy obok Chin i USA są jedną z trzech potęg eksportowych. W 2017 roku wskaźnik niemieckiego eksportu wyniósł prawie 40%, a w przemyśle przekroczył nawet 50%. W 2019 roku po raz kolejny obroty towarowe handlu zagranicznego sięgnęły rekordowo wysokiej wartości. Eksport wyniósł prawie 236 miliardów euro i był wyższy o 5,5% rok do roku, a import wyniósł blisko 234 miliardy euro, wzrost o 2,6% rok do roku. Niemcy, oceniane pod kątem wysokości obrotów towarowych w handlu zagranicznym, tworzeniu produktu krajowego brutto, są najbardziej otwartą gospodarką wśród krajów G7. Taką sytuację można również argumentować tym, iż zajmują pierwsze miejsce na świecie pod względem organizacji targów międzynarodowych. 2/3 ważnych imprez branżowych odbywa się właśnie u nich, a jest to aż 150 międzynarodowych targów i wystaw, które przyciągają co roku kilka milionów potencjalnych klientów. Reasumując, Niemcy poza swoją pracowitością mieli jednak zdecydowanie więcej szczęścia niż my, nawet z powodu wsparcia środkami z planu Marshalla. Najlepiej obrazuje to sytuacja, w jakiej znalazły się wschodnie landy będące pod wpływem Sowietów, a pamiętajmy, że przez pewien czas za punkt honoru władz ZSRR było pokazanie, iż po wschodniej części muru berlińskiego też żyje się dobrze. Poza tymi wszystkimi aspektami należy także pamiętać, że my nie mieliśmy wolnego rynku, a to on i mądra polityka zagraniczna w głównej mierze pozwoliły zbudować niemiecką potęgę gospodarczą.
Na tym kończę, pozdrawiam Was serdecznie i oczywiście do następnego materiału. Cześć!